Witajcie. W dzisiejszej Ewangelii czytamy o spotkaniu niewidomego żebraka Bartymeusza w Jerychu z Panem Jezusem. I z tego spotkania da się, myślę, bardzo dużo wyciągnąć dla naszej kondycji, odnieść to do naszej kondycji. Popatrzmy na Bartymeusza, niewidomy. Skoro żebrak, no to zdecydowanie nie ma nic, skoro musi żebrać. I znajduje się jeszcze w dodatku w Jerychu. O ile Jerozolima znajduje się na wzgórzu, o tyle Jerycho znajduje się w depresji, ponad dwieście pięćdziesiąt metrów poniżej poziomu morza. Czyli generalnie już samo Jerycho jest też gdzieś takim obrazem głębokiej porażki, depresji, braku, niedostatku. I teraz kolejną rzeczą jest to, że ten Bartymeusz w pewnym momencie słyszy o tym, że przychodzi Jezus. Musiał już wcześniej o Jezusie słyszeć, skoro go skojarzył. I gdy zaczyna wołać za Jezusem, ludzie zaczynają go uciszać. Nie jest niezbędnym, abyśmy pogrążyli się też w takim zewnętrznym niedostatku, w takiej zewnętrznej biedzie i nie jest koniecznym, abyśmy gdzieś utracili nasze zdrowie do tego, czy po to, aby rzeczywiście spotkać Boga w naszym życiu. Co my potrzebujemy, to sobie tak naprawdę uświadomić to, że rzeczywiście mamy różnego rodzaju głody w życiu, niedostatki, pragnienia, których nijak się nie da za, zaspokoić, nijak się nie da zaadresować rzeczami doczesnymi, a jeśli nawet nam się tak wydaje, to, to tak naprawdę jest to na krótką metę. I to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest to, że jeżeli już słyszeliśmy o Jezusie Chrystusie, no to trzeba uwierzyć w to, że Jezus Chrystus może temu wszystkiemu zaradzić. I co gorsza, jesteśmy w tym aspekcie ślepi, bo nie widzimy Boga. Jeśli jeszcze ludzie dookoła nas mówią nam, że no, żebyśmy sobie dali spokój, no bo Boga przecież na przykład nie ma, albo Bóg nie odpowiada na nasze modlitwy, na nasze tęsknoty, pragnienia, no to Trzeba, jeśli chcemy spotkać rzeczywiście Boga żywego w naszym życiu, trzeba z całego serca, całym sercem, nie tylko wargami, ale całym sercem właśnie do Boga zawołać, aby się po prostu ulitował. I wówczas jestem przekonany, jeśli tak uczynimy, no to będziemy mogli przejrzeć i doświadczyć tej Bożej miłości i doświadczyć spotkania z Bogiem żywym. No ale właśnie, żeby to, żeby to się wydarzyło, potrzebujemy tego stanięcia twarzą w twarz z tym, z tą naszą całą biedą, um, uświadomienia sobie, że tylko Bóg może temu zaradzić tak naprawdę. I z całego tego jestestwa, czyli z całego tego naszego serca, które łączy wszystkie wątki naszego życia, właśnie potem do Boga wołać.